Cześć! Zadajecie ostatnio bardzo dużo pytań o naszą nowość, wózek Muuvo Slick. E, chcieliśmy Wam przybliżyć to troszeczkę bardziej, e, pokazać, e, jak wózeczek wygląda, więc dzisiaj pokażemy i opowiem troszkę więcej o wersji spacerowej. E, jutro opowiemy troszeczkę więcej o gondolach, e, a w kolejnym filmie pokażemy różnicę między Quickiem a Slickiem, bo o to też e, mamy bardzo dużo e, od Was pytań, za które bardzo, bardzo dziękujemy. E, zaczynając od Slicka, przede wszystkim e, mamy tutaj wózek dużo większy, e, wózek, który ma bardzo duże koła, z tyłu aż jedenaście i pół cala, osiem z przodu. E, koła nadal e, żelowe, e, z taką samą konstrukcją opony jak w, w Quicku. E, mamy tutaj bardzo duże oparcie e, w tym wózku, e, bo możemy nawet pokazać e, z bliska, jakie tutaj e, są rzeczywiste wymiary. E, jak będziecie pytać, to zawsze będziecie widzieli, że w tym wózeczku oparcie to aż niecałe pięćdziesiąt dwa centymetry. E, głębokość siedziska e, to aż dwadzieścia trzy i pół centymetra, a podnóżek możemy sobie regulować na długość i podnóżek w najdłuższej wersji to aż dziewiętnaście centymetrów. E, całe siedzisko, kiedy rozłożymy sobie do pozycji leżącej, całość tutaj e, będzie miało naprawdę ponad dziewięćdziesiąt centymetrów i to dość mocno, więc e, spokojnie wystarczy Wam na naprawdę cały czas użytkowania e, spacerówki i wożenia Waszych pociech e, w naszym wózku. E, wózek ma też bardzo dużą budę, którą możemy sobie dodatkowo przedłużyć aż do tego stopnia. Przy rozłożeniu do pozycji leżącej jest tego miejsca e, tutaj zasłoniętego naprawdę bardzo dużo. E, możemy sobie otworzyć wentylację z tyłu. Cały panel wentylacyjny jest również bardzo duży. Zapinamy sobie, żeby ładnie wyglądało i zapewniamy dziecku bardzo fajny przewiew. E, z przodu możemy zasłonić dziecko moskitierą, e, która jest w komplecie z wózkiem, e, podpinaną na napy, zakładaną w ten sposób na wózek. Podpinamy sobie tutaj z boku i zapewniamy dziecku przewiew, a z drugiej strony komfort odpoczywania, żaden opad nie będzie mu e, przeszkadzał. Na zimę dołączyliśmy również e, śpiworek z wkładką. Jest fajna nowa tkanina, bardzo przyjemna dla dziecka. Um, oczywiście zamki tutaj z tyłu, spinamy sobie z pokrowcem na nóżki. Mamy bardzo fajny śpiwór, możemy też tego używać e, osobno jako wkładki e, i e, pokrowca przykrycia na nóżki. E, w zestawie mamy również e, torbę. W torbie zostawiliśmy to, co Wam się tak bardzo podobało, czyli opcję e, rozpięcia torby zamkami w koło Jeżeli jej używacie, nakruszy się w środku w bardzo prosty sposób, możemy zadbać o czystość. Natomiast jeżeli ktoś chce, może również sobie przewiązać to o zagłówek, używać jako ochraniacza na fotel, e, jako, jako organizera. E, w torbie mamy również przewijak turystyczny, który możemy wykorzystać w trakcie awarii podczas spaceru w parku. Kładziemy dziecko wtedy na przewijaku, a nie bezpośrednio na ławce. A taką pogodę, jaką dziś mamy za oknem, czyli niestety deszczową, e, mamy folię, którą możemy założyć na wózek i ochronić dziecko przed niekorzystnymi warunkami. E, oczywiście regulacja pasów na wysokość, pasy pięciopunktowe, rozpinane jednym guzikiem, jednym kliknięciem, e, podnóżek regulowany, tak jak mówiłem, na długość, oprócz tego oczywiście w standardowym zakresie góra-dół, e, pałąk regulowany, wypinany jedną ręką. Siedzisko w bardzo łatwy sposób możemy zmienić e, zarówno przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Zamontować w ten sposób. E, natomiast przy składaniu wózka musimy pamiętać o tym e, w przypadku Slicka, żebyśmy zawsze e, przełożyli je do przodu. E, rączka, która regulowana jest w bardzo szerokim zakresie, pozwala nam na e, złożenie wózka również. Przesuwamy sobie to do przodu, naciskamy blokadę, zjeżdżamy na dół. Tak wygląda wózeczek po złożeniu. Ma też opcję taką, że możemy sobie go przewozić jak walizkę po odblokowaniu przednich kół. Wyciągamy rączkę i możemy sobie wózkiem odjechać. Bardzo łatwy, szybki sposób. Rozkładamy wózek raz, dwa, trzy. Gotowy już na przewożenie Waszej pociechy. Quick Slick waży dwanaście i pół kilograma. Niecałe dwanaście i pół kilograma, zarówno ze spacerówką, jak i z gondolą. Jest wózkiem dosyć kompaktowym po złożeniu, a w momencie jak go używacie, zapewnia naprawdę duży komfort, daje dużo miejsca, a duże koła na pewno poradzą sobie w każdym terenie. Jeżeli chodzi o amortyzację, tak jak widzicie, tutaj ten, ten wózek zaczyna bardzo fajnie pracować, więc myślę, że spełni już wymagania nawet najbardziej wymagającej mamy spośród Was wszystkich. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy do kolejnego filmu.